You've got me saying words in my head, filling my mind with.
No dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy, co mamy dzisiaj? Czwartek. Czwartek mamy, mam w Zakopanem parę rzeczy tam sobie pozałatwiać w urzędach. Teraz muszę kolejnie jechać do Nowego Targu, też do urzędu. Taki dzień dzisiaj mam, że po urzędach sobie jeżdżę. Ale jeżeli chodzi o urzędy, które mam w Zakopanem, to powiem Wam, że bardzo zaskoczona jestem. Bardzo miłe panie były i, i w ogóle zaskoczyłam się na pewno pozytywnie. Ale wiecie, jeżeli wy jesteście pozytywnie mili dla ludzi i tak dalej, i tak idziecie z takim uśmiechem, to, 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 to nawet ci ludzie po prostu się zmuszają do tego, żeby się uśmiechać. <laughs> E, więc to tak mi się po prostu wydaje. Piękna pogoda ogólnie mamy, pada deszczyk, styczeń, ale niby już od niedzieli ma padać śnieg, także i na minusowych temperaturach będzie, więc no już chyba przyjdzie ta zima w końcu, bo no jak już ma być ta zima, to już niech będzie wtedy, kiedy ma być, a nie żeby była znowu gdzieś w kwietniu lub maju. Muszę poczekać chwileczkę, bo dopiero się umówiłam do urzędu na trzynastą dwadzieścia, więc chwilę czekam, mam godzinkę. No i w ogóle witam Was w nowym roku. Mam nadzieję, że spędziliście Sylwestra i przywitaliście nowy rok bardzo pozytywnie. Ja co roku, jak zwykle, zazwyczaj w domu siedzę, taką małą domóweczkę robimy i oglądamy zazwyczaj, no, oglądamy Sylwester Marzeń lub na Polsacie, to zależy, ale zazwyczaj teraz Sylwester Marzeń, no bo wiecie, jak mieszkam w okolicy. Chciałam Wam w ogóle złożyć życzenie na ten nowy rok, żebyśmy wszyscy tutaj spełniali siebie, żebyśmy realizowali swoje cele. Dużo wiary w siebie, dużo zaufania do siebie i do tego, co chcemy osiągnąć i, i nie myśleć o tym, co inni pomyślą. Jeżeli chodzi o moje postanowienia, plany na ten rok, no to Wam wszystko pewnie powiem już, jak będę w domu, a na ten moment em, idę jeszcze do banku wypłacić sobie pieniążki. No i tyle na razie. No i kochani, wróciłam. Dzisiaj dużo załatwiłam takich spraw urzędowych, więc się z tego bardzo cieszę. Udało się wszystko. No i jestem w domu. Eee, no i tak jakoś zeszło, że już jest godzina piętnasta czterdzieści jeden. Eee, czekam na moją kuzynkę, bo przyjdzie na po-, takie na małe posiadki, e, ze swoim dziedziusiem małym. No i, no i także dzisiaj konkretnie, produktywnie nic nie zrobię chyba. Może później wieczorem. Najważniejsze zrobiłam, to się liczy. Priorytet jeden zaliczony. Jeżeli chodzi ogólnie o nowy rok, no to ja tak naprawdę nie daję sobie żadnych postanowień już od dobrych paru lat, bo stwierdziłam, że postanowienia nic tak naprawdę nam dużo nie dadzą, więc ja sobie zazwyczaj wyznaczam cele. Te większe i później te większe rozdzielam na te mniejsze. Więc w tym momencie, jeżeli chodzi o styczeń, no to styczeń chcę, żeby było w nim więcej aktywności niż dotychczas, bo naprawdę grudzień, listopad i ogólnie poprzednie miesiące, no nie były bardzo, <laughs> bardzo aktywne, a chciałabym.
No i chcę na pewno ruszyć dupsko. Na razie sobie na taki początek dałam dwa treningi w tygodniu, chcę zrobić i to już obojętnie jakie, na jakie będę miała ochotę. No i głównie chcę robić treningi z aplikacji albo Anny Lewandowskiej, albo z Chodakowskiej, albo z Codziennie Fit, albo jeszcze z YouTube'a mam takie parę takich trenerek, które lubię z nimi ćwiczyć. Przyjdzie ten czas, tak jak na przykład dzisiaj, będę miała ochotę bardziej poćwiczyć z Ewką, Ewką Chodakowską, to sobie zrobię jej trening, który mi najbardziej w tym momencie odpowiada, nie? Więc po prostu na, najważniejszy to, takim celem jest zrobienie tych dwóch treningów w tygodniu. Nieważne jest z kim, nieważne jest jaki ten trening będzie, ważne, żeby był jakikolwiek taki trening. Głównie się skupiam na te treningach całego ciała na ten moment, bo myślę, że no jak się tak nie ćwiczy bardzo długo, bo taki był przestój, albo tak robiłam to bardzo sporadycznie, to najlepiej sobie robić takie treningi całościowe całego ciała. No i co Wam powiem, <laughs> że zaczęłam pierwszego stycznia, zrobiłam sobie trening. No i mamy dzisiaj czwartego stycznia i do dzisiaj czuję zakwasy. Ja już w ogóle czułam zakwasy ćwicząc. Już czułam, że tu te mięśnie już działają i naprawdę yy, powiem Wam, że masakra, masakra i tak się zdziadziłam, aż się przeraziłam tak naprawdę. Z jednej strony bardzo dobrze, że się przeraziłam, bo, bo muszę się wziąć w garść i zacząć ten ćwiczyć, więc dwa treningi na razie w tygodniu. No i też sobie taki wyznaczyłam cel, żeby no próbować te siedem tysięcy kroków zrealizować, bo siedem tysięcy wbrew pozorom nie jest to tak dużo i można naprawdę je szybko zrobić em, przez cały dzień, no tylko po prostu muszę się skupić na tym, żeby się ruszać. No pracę mam siedzącą, więc w pracy troszeczkę takie jest dla mnie wyzwanie, ale wiem, że mogę też się ruszać, mogę chodzić i taki mam zamiar, żeby się po prostu też w pracy ruszać więcej, no i w domu tak samo. A, i jeszcze trzeci krok taki, to chcę rozciągać się, ale to tak wieczorkami i zrobiłam sobie zaś taki cel, jak przychodzę z pracy, no to sobie włączę jakiś tam serialik czy coś i wtedy będzie rozciąganie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale no, wierzę, że mi się to uda. Uff. Trening zrobiłam, co prawda nie cały, ale mam szkolenie zaraz, więc stwierdziłam, że dobra, zrobię chociaż pół godziny. No prawie pół godziny. No, ja się już wykąpałam. Jeżeli chodzi o to szkolenie, to jest bezpłatne. No i tu po prostu macie jakby godzinę umówioną przez po prostu tamtą stronę. No i sobie, jeżeli macie czas, no to możecie na tą stronę sobie wejść. To szkolenie jest e, przez Zooma, więc zaraz się będę właśnie logowała, kawę sobie robię, no i później będę się ogarniała, bo na ten moment po prostu no nie zdążę.
Więc, e, więc zaraz Wam pokażę, jakie to szkolenie. Na Instagramie jakaś dziewczyna mówiła o tych szkoleniach, że są darmowe, dlatego ja się od razu zarejestrowałam, no i tak sobie spojrzałam, jakie tam są szkolenia. No i naprawdę było bardzo ciekawe niektóre i chciałabym właśnie na te szkolenia uczestniczyć jak najczęściej. Więc dzisiaj jedno szkolenie robię. Chciałabym spróbować w ogóle zobaczyć, jak to będzie to wyglądało. Niby te szkolenia są z certyfikatem, także ciekawa jestem. Tak wyglądam na ten moment. Idę zrobić szybko tą kawę. No i będziemy się rozwijać, kochani, rozwijać, szkolić się. Jeżeli jeszcze są darmowe rzeczy, to dlaczego by nie, nie? Trzeba próbować korzystać z tego, co mamy pod ręką teraz. Więc idę. Ja już, kochani, po szkoleniu. Jeżeli chodzi o szkolenie, to zachęcam Was do zarejestrowania się na tą stronę szkolenie p f p kropka com kropka p l i tutaj macie różne dowolne, dowolne kursy, jakie chcecie. Oczywiście tutaj są wybrane daty i godziny, więc no musicie się wydostosować do nich, ale myślę, że bardzo fajnie, ciekawie można się nauczyć troszkę parę rzeczy fajnych, rozwinąć się i to jest wszystko darmowe, więc no korzystajmy z tej darmowej też wiedzy, bo nieraz się narzekamy, że chcielibyśmy się rozwijać i tak dalej, a, a nie korzystamy z takich właśnie darmowych, darmowych kursów, jak na przykład na tej platformie. Także jak założycie sobie konto, no to macie tutaj mój rozwój, no i jak kończyliście szkolenia, ile godzin i tak dalej. A muszę jeszcze wypełnić ankietę po tym właśnie szkoleniu i wtedy dostanę materiały. E, więc Wam powiem, że naprawdę bardzo fajnie, ciekawie. No i też może to bardziej motywuje to, że macie wybraną godzinę, datę i wtedy wiecie, że jeżeli tego nie obejrzycie, no to nie będziecie mieli dostępu do niego wcześniej, później, więc, ym, więc no to też jest takie um, bardzo ciekawe, także ja muszę wypełnić tą ankietę. Ym, no i jak coś, coś to się odezwę do Was później. Fajna pani prowadziła, ona ma też oczywiście konto na Instagramie, tylko teraz już nie wiem jakie. No i, i tak, i tak po szkoleniu. Resztę jest sobie zrobić kaweczkę, godzina jest trzynasta czterdzieści pięć. W ogóle dzisiaj planuję jechać na Gubałówkę, na te światełka z dzieciaczkami, bo jeden był już dwa razy na, te, na tej Gubałówce, Bartuś był już, a Milenka jeszcze nie była, więc chciałabym głównie ją zabrać, ale oczywiście jak już jednego, to drugiego też trzeba zabrać, nie?
Więc wybieramy się tak przed czwartą, jak będzie już trochę ciemniej. No i, i takie plany dzisiaj mam. Więc fajnie, cieszę się bardzo, bo naprawdę dzisiaj zrobiłam taki produktywny dzień, miałam, bo zrobiłam sobie trening, zmontowałam film, który teraz jest na kanale a propos Vision Board dwa tysiące dwadzieścia cztery. Możecie się akurat zainspirować, odsyłam Was do niego, Ma, tutaj daję Wam linka pod filmem, więc e, możecie sobie zobaczyć, jak stworzyłam ten Vision Board, no i, mm, no i zobaczycie, ocencie po prostu sami, czy to się Wam podoba taka, mm, taka moja wizja, e, czy, e, czy taki format tego Wam się spodoba, dajcie znać. E, resztę się też muszę poogarniać, troszeczkę włosy mi same wyschły. Także między dwie, dwie, no, dwie godziny też, też szkolenie trwało, ale w międzyczasie, no niestety, tu dzieciaczki jeszcze przyszły, tu to i tu jeszcze obiad jeszcze przypilnować, no i tak właśnie zeszło, że część tego obejrzałam na spokojnie, a część no troszeczkę tak, wiecie, słuchawki miałam, więc to inaczej mogłam sobie chodzić i coś robić, ale to już nie było to samo. No ale najważniejsze, że zrobiłam, że spróbowałam i że robię, rozwijam się i uczę się. Zawsze coś się dowiedziałam ciekawego, coś nowego i no i korzystajmy, korzystajmy z darmowej wiedzy. Na razie kończę i jak coś, to się pewnie odezwę do Was później.
Czas na kaweczkę.
Oglądam sobie Ania, nie Anna. Miałam ten serial zacząć w jesieni, no ale mi się tak wyszło, że nie obejrzałam go, więc zaczęłam go dopiero teraz. Także pierwszy sezon i pierwszy odcinek rozpoczęty. No i tak sobie będę Tak sobie będę oglądała i piła kawkę. No i chcę sobie jeszcze poplanować dzisiejszy dzień, no bo tak naprawdę wczoraj tego nie zrobiłam, więc no fajnie sobie coś zapisać, także czas na planowanie. Jeżeli chodzi o mój planer taki styczniowy, no to wygląda tak. Pierwszy kwartał. Tutaj zrobiłam sobie taką vision board, oczywiście z innych zdjęć wykorzystałam, a resztę Wam nie pokażę, bo to są takie moje, wiecie, rzeczy, które na ten moment tutaj Wam nie pokażę, ale no planuję coś Wam mm, zrobić takiego, żeby właśnie były co miesiąc planowanie i podsumowanie miesiąca, no ale to zobaczymy, jak mi się to uda. Także ja biorę się za planowanie dzisiejszego dnia, choć wiem, że dopiero jest godzina czternasta, ja dopiero zaczynam dzień <laughs> planowania, od planowania, no ale czasem też tak u mnie bywa, że po prostu rano zrobiłam te rzeczy, yy, które chciałam, no i oczywiście sobie je napiszę już od razu, żeby już, że były, że już zostały zaliczone, no ale jeszcze parę rzeczy chcę sobie dopisać, co jeszcze w tym dniu bym chciała zrobić ciekawego, także działam.
Idziemy na światełka.
Nie.
Dobrze? Tak?
Tam.
<laughs> No.
Zamyka.
Co to wieża taka wielka?
Wow!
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 <laughs> Wow!
Ja.
Wieża!
Nie.
No. Idziemy? Gdzie? Wow!
Wow!
Ładnie?
Ładnie.
O, patrz, jak się tu świeci. Co to jest? <laughs>
Góralka i górol.
Koniki. No.
Oko.
Konik?
Jeden.
Jeden, dwa,